Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj jest Rocket League, którego nie było i ze mną jest Bochen.
Siema.
I Matma jest.
Siema.
I szybka zapowiedź mojego oglądania, idę na bramkę.
Lizak dlatego.
Albo i nie, nie wiem. Albo nie, dobra, jebać. Bijemy ich. Oni mają wyższe rangi od nas. Lepsi są, podobno. Tak mówili. Zobacz, jak ich robię. Patrz, jak porobiłem. Dwóch. Trzeci zabrał. Oni mają dwa takie same samochody.
No nie.
Jedziemy. Ja to nie grałem ze 2 tygodnie. To jest mój drugi... O kurwa. Wybij panie. Wybij panie. Jak oni, jak Chińczyki latają, człowieku. Jak ja zobacz, piły nie trafiam. Halo, co tu się dzieje? Weź, wybij, wybij, wybij. Ja wiedziałem, że nie trafia. Taka zmyłka była. Jako taka.
O kurde.
Gdzie, człowieku, patrz. Zobacz, lecę. Macie piłę. Nie pykło. Lecę po to. Jak ja mam srebro, a nas paruję z goldami, bo golda... Powiedz, że to siądzie. Ja!
O, ale.
Jak ja mam srebro 2, a nas paruję z goldami, bo Bochen ma golda. To jest niesprawiedliwe. Czuję się opluty strasznie. Ja zobacz, ja jak Bóg gram. Zobacz, co ja im robię. Jesień średniowiecza. Na masce.
Za mało boosta.
Patrz, człowieku. Tak się lata.
Ja biorę pełnego. O, zajebał mi ktoś.
Oj, nie trafiłem w piłę. Dobra. Nie ma, nie było tematu. Ja jestem w stanie to ugrać, ja wam mówię.
O, wyjebałem kogoś mapę.
Mnie.
Na pewno nie.
Wszyscy w obronie.
Dobra, gramy na karne.
Dawać agresywnie go na kartę jebany, nie ta gra, ty.
Sorry.
O. Dobra, ogień do przodu. Wyjazd z tą piłą. Panowie, ale musicie też wybijać. Chociaż jej dotknijcie, musicie.
Wezmę.
No to dawaj. O Jezu, toś wziął.
Kur. Tom wziął.
Toś wziął, panie.
Wyjaśniam, że...
Matma nie w tą stronę bierze. Jak ja... Zobacz. Kołowrotek. Tutaj zmyłka. Nie trafiłem specjalnie.
Dzięki.
Zobacz, dałem ci wbić. I piękne. To znaczy, tu podał, tam zrobił. Tutaj tak, czeku. O, tu się obrócił, czeku.
Tutaj fikołek, tutaj.
Tutaj zmyłka. Zobacz, co było.
Kołpak.
Patrz. Niby nie trafiam. Wystawiam Bochnowi, on strzela i jest brama. O to chodziło.
Jak ty mnie trafiłeś, nie piłkę.
Specjalnie, żeby drogę wyczyścić.
Żebyś ty nie trafił w piłkę.
Tak, żeby wiesz, bo on miał taki dobry strzał. Do przodu. To specjalnie przemyślane było wszystko. Kurwa, jestem bobem w tą grę.
No kurde.
To jest straszne. Moje... Gdzie, kurwa? Dwa razy dwa. Zobacz, człowieku, jak Bóg leci do piły. Niestety, tego już nie trafił.
Dobra, wezmę bramę, żebyśmy to wybronili.
Zobacz, ja tu ją pykam z O, Matma nie doleciał.
Ja tu z każdej strony ją pykam. Ja tu tylko lecę, patrz, tutaj obrót. Tu zawracam.
Wezmę?
Dobra.
No kurde.
No, ty, no ja specjalnie minąłem, mówisz wezmę, to ją ominę, nie?
Że tak blisko było.
Kurwa. Specjalnie, specjalnie, wszystko specjalnie. Kurwa, chciałem ją tak bardzo jebnąć, ale nie, po prostu mi nie siadło, no.
Weź ktoś.
Patrz, człowieku, patrz. Dośrodkowanie. Ja będę leciał po nim. Czeku, patrz. Zobacz, co zrobili obrońcy.
Wszyscy się minęli.
Ty, nie mamy na bramce nikogo. O Jezu. O, no nie pykło. 1-1. Bardzo mi smutno z tego powodu. Jak ja mam 100...
Wyrównany mecz.
Jak ja mam 110 punktów, nie wiem dlaczego. Jak ja tu nic nie robię poza tym, że sobie biegnę do piłki i ją tam...
Masz strzała?
Let's go. Ja biorę, ja biorę, ja biorę. Bierę ją. Gdzie, kurwa, zobacz jak poszedł, jak wariat. Zobacz, jeden, drugi, trzeci, człowieku. Wszystkich mijam. Ładnie. Moja. Nice. Dawaj. Pięknie, ale brama siadła, asysta, oh yeah. Good. Nice. To było takie zagranie, kurwa, no dawno takiego nie widziałem.
Na główkę.
Ta gra jest tak dynamiczna i taka pasjonująca, jak grzybobranie. Nie, serio. Ja lubię sobie tak postrzelać, pokopać kołpakiem lewym i prawym.
Oj, sorry. Lizak wyjaśni.
O kurwa, poszedł, zobacz, save. Są punkty. Jak ja bym stał i bym ją odbił. Patrz, moja. O, jednak nie. Ale ich obiłem. Tutaj jakiś damage się zadaje, nie? Szkoda. Ogień. Pod nią specjalnie, bo leciała w tamtą stronę. Tu nie ma nic przypadkiem.
Mało boosta mam, 15 tylko.
Ale ja ją... A nie, dobra. Nasza... O kurwa. Ty, mamy problem. Mayday, Houston, Houston, Houston. Dobra, zrobił. A czemu nie dostałem save'u?
Bo nie leciała w światło może.
Aha, jak nie?
Albo nie od ten, albo Matma, albo ktoś dotknął ostatnio.
O kurwa, mamy problem. Dobra, jebać. Jebać, jebać, się nie bać. Bochen, jedź, jedź, jedź do niej, kurwa, ja tu stoję. Zobacz, save. Wszystkich ominę. Tutaj zrobię taki trik, że nie trafiam. Specjalnie. I teraz patrz na to.
Wezmę bramkę.
Patrz, człowieku. Easy. No i tak pierdolną. Normalnie tak pierdolną.
To moja brama była.
Jeszcze 40 sekund na strzelenie efektywnej bramki.
Ta, na pewno. No, jak ja sobie sam wystawiłem, człowieku, że tak pyk, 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 wystawiłem sobie, dobiłem.
Dobra, Matma bierzesz?
Tak było.
Ta.
Lizak bramka.
Dobra. Teraz Dudek. Żartowałem. Dobra, nie, to mnie ciągnie mnie do tej piłki. Ciągnie mnie do niej. Pięknie, brama. Easy, GG, well played. <clears throat> Jak ja nie zasługuję na ten srebro 2, to ja powinienem mieć więcej. Jak nic. Nieważne, że nie gram w tą grę, ale czuję się normalnie jak mistrz. Nie potrafiący grać. <laughs> Heh, kappa.
Lizak weźmiesz?
Bez kapy w sumie. A jak? Czeku, tutaj triki, riki, tiki.
O kurde, nie tą kamerę miałem włączoną.
Mhm.
Ja ich porobię, spokojnie.
Ale dobra, ja bramę wezmę.
Zobacz, on tyłem gra. To chyba wariat jakiś jest.
Po wojaku mówiłem ci.
No, oni są w człowieku. Ja mówiłem, a mówili, nie prowadź pod wpływem.
O kurde, sorry.
To, dobra, never mind. Nie doleciał żaden z nich. Także na luzaczku ja potrzebuję boosta. Dobrze jest. O kurwa, człowieku, moja piła. Zobacz, on swoją bramkę strzela. Oni chyba się już... Oj, o, jednak nie. Już myślałem, że tam brama jest. Podskoczyłem. Dasz radę ją wystawić jakoś spektakularnie? O, to jest piękne. Nie doleciałem. Easy, GG, pięknie jest. Zapraszam na kolejne spotkanie.
Łehe.
Mamy deszczową pogodę, przeciwnicy się
Pa. Pisowcy.
Angielska.
podłączają, człowieku. Tak.
Pisowcy przeciwko nam.
Mhm. No, spróbujmy. A po tym meczu, mój kolego, proszę się ładnie pożegnać, bo ostatnio zapomniałem. Nikt się nie żegnał, ja się żegnałem tylko. Taki niedobry byłem. Czy jednego u nich nie ma, czy mi się zdaje? Nie, są wszyscy. Ale on taki ciemny i niebieski jest, że go nie widzę. Smurf. O, już ładnie, pięknie.
No to ładnie, asysta, matma strzela, pięknie.
Tak się gra.
I to było perfekto. 15 sekunda, tutaj już jest pierwsza bramka.
Karoseria.
Tak, normalnie bramkarza aż zmiotło, bo go w ogóle na bramce nie było moje.
Lizak bierz.
Tak, bierę to. Dobra, spróbuję takim trikiem. O, tutaj ominąłem, nie trafiłem, niestety.
Wezmę bramę.
Dobra, spróbujmy wziąć boost, pięknie. Let's go. O, człowieku. O, nie, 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 nie. Dobra, nice.
O kurde, ale mnie wywaliło.
Pięknie, weź to. O, jak on tego... Kurwa. Nie, nie, nie. Tak to nie. Spokojnie. Jestem na miejscu.
Bez boosta jestem.
Ja tu specjalnie podskoczyłem, wiedziałem, że i tak tego nie capnę. No, tak skoczyłem tylko, żeby oni nie trafili, bo to się... Dobra, moment.
Sorry.
Kurwa, a miałem tą piłę na easy. O, ja ich tutaj...
Nice.
Zobacz, co ja mu robię, człowieku. Odpycham go. Nie, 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 nie!
Wyjaśniam.
Ojoj, to było smutne. To było smutne. Hebel. Chciałem jego chociaż zablokować, kurwa. Co to było? Halo?
Sorry, SMS.
Z SMS?
SMS.
Od kolegi.
Nie wiem, pewnie kolega, policja albo coś te sprawy.
Hm? A, standardowo.
Babka doręcz.
Oj, oj. O, ładnie.
Na farcie, bo bez boosta, ale nice strzał.
Oj, nieładnie. Nizium. No dobra, 1-1. Ale ja i tak wiem, że to jest nasza gra.
Jak to duszek Kacperek człowieku strzelił. Zaczął jakiegoś tego. Kacperka ma. Dawaj, bierzecie to.
Biorę, biorę.
Co ty mnie robisz? Halo?
Sorry.
Że od tyłu?
Popycha. Popychacz.
Zboczeńcu? Samochodowy? To jak to by się nazywało? Mechafilem jesteś, czy jak?
Blachofil.
Blachofil? Okej. Got it.
O kurde.
Zobacz, co pierdolnął!
Nice.
Asysta.
Piękny strzał.
A tylko czekałem, nie? Jak to będzie opadać. Mówię, ale normalnie dupą pyknę. Zobacz, czeku, z pół obrotu, jak Chuck Norris. Zobacz. I jeszcze by była poprzeka. Dobra, let's go. Ja zostaję.
Matma, bierz. Dobra.
Ojoj. Patrz, będzie brama.
Nice, nie.
Będzie brama. Będzie brama. Ojoj, gdyby mnie nie pyknął, kto to mnie tak dupnął? Brama. Ładnie.
Jak ja cię odsunąłem, żebyś ty mi miał tym robił.
Tu znowu asysta.
Tak, jak ja bym to pyknął. Zobacz, patrz. <laughs> Jak mi pierdolnął. Bezczelny. Nie wierzę. <clears throat> Ładnie od słupka. Polecam gola. Łapkę możecie dla niego zostawić, jak chcecie.
Lisek, bierz.
Bierę.
Może niedługo będzie więcej odcinków z Lizakiem.
Może. O, on już tam stoi, człowieku, na awku. A nie jedna gra. Może będą odcinki. Pytanie, czy widzowie, no, będziesz miał kompa i widzowie będą chcieli...
Jak będę miał kompa.
Zobacz, człowieku, co ja robię, nie trafiłem. I widzowie będą chcieli oglądać rakietową ligę, która ostatnio cieszy się małą popularnością ogólnie wszędzie. W internetach. Oj, oj. Zdynki.
Dośrodkuję.
Dawaj. Umiesz? O kurwa, patrz, co ja robię. Aha, no to se zrobiłem.
To se dośrodkowałem.
Sam se dośrodkował. Jak on to pięknie rozegrał. Aż zobaczyć to muszę. Ażeś poleciał. Ty powiem ci, że tą grę to kierujesz. Ja jestem ostatni. Ty masz dwa golemy po jednym. Ja muszę jeszcze jednego strzelić, żeby było sprawiedliwie. Ten tam na bramce stoi. Oj, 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 oj. Siedzi?
Kurde, ale mnie owijają.
Ach! Ogień. Do przodu. Gdzie?
Nice.
Chamie ty i prostaku.
Dobra.
Wybij, wybij, wybij. Ładnie. Dobrze. Jestem w szoku. Czeku, lecę. Nie doleciałem.
Nice.
Nie wiem, jak ja miałem boosta, człowieku, ze 40-50 może.
A ładnie było.
Let's go. Let's go. Gdzie?
Nice.
I zwrot akcji, człowieku. Zobacz, jak poszedł.
Ale strzał.
Jak amigo, człowieku. Nie no. To kolejna piękna brama. 2-2. Nie będziesz kierował. Nie będę mówić na odcinkach, że kieruję Bochen, bo ja też strzeliłem dwie. Hech. Nie ma. Tak prosto. 5-1. Przepięknie to. To jest po prostu przepiękna gra. Biorę. Bierę.
Matma cichy, nie odzywa się dzisiaj. Ale swoje robi.
Zawsze asystuję.
Taki dudek. Oj, oj, nie sięgłem. A boosta to tak słabo. Nie, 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 nie. <laughs> Lol.
Nice.
Lol. Luli. Luli. Dawaj to. Nie, nie, nie! O Jezu. A się przestraszyłem, że to pyknie. Ja nie mam boosta w ogóle. Muszę na chwilę wyjechać. O, biorę boosta teraz. Dobra, ogień.
Oni mi stąd boosta wzięli.
O nie.
Ej, brama.
Gówno, kurwa, gówno!
Nice.
I jeszcze zwrot akcji. Człowieku, patrz.
Ja idę po boosta.
O, mam oj, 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 nie, nie, nie.
Tu żadnych boostów nie ma.
Moje, moje, moje! Dobra, nieważne, nie było tematu, całego boosta wykorzystałem.
Postanę na bramkę.
Do przodu. Ładnie?
Ale podwoziem odbiłem.
Dobra, dobra.
Brama. Od pół minuty bez boosta jeszcze.
Gdzie? Człowieku. Jak ja to biorę, patrz, co ja robię. Weź mnie to wystaw.
Dośrodkuję.
Dawaj. Nie, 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 zjebałem. Matma się wyjebał.
Jadę sobie no.
<laughs> Dobry piłkarz to się przewraca przy piłce.
Mis.
Misklik? Nie ma.
Pijany.
Nie mam tego boosta. O, to było takie ładne na strzelenie. Pijany kierowca? Nie wolno prowadzić po alkoholu.
Bombowca.
Nie ma, nie strzelą nam, nie ma opcji.
Idę bramkarza wyjaśnić.
Dobra, nice. Oj, nie trafiłem w nią. Dobra, problemik. Dawaj, żeby tu jeszcze bramę trzeba strzelić. Wybij, wybij, wybij!
Kurde!
Nie.
Boost, zero.
No dobra.
Za niski był.
Trudno. Da. No, patrz no. Niestety. Nie ten przycisk żeś nacisnął. Dawaj. Wszyscy wyjazd do piły. Robimy im bukakę na ryja. Pięknie. O Jezu.
Oj, ktoś mnie potrącił.
Oj, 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 oj. No ale GG, well played i my się serdecznie żegnamy i prosimy o łapkę i o suba.
Dziękuję.
Tak.
Miłego oglądania.
Dziękuję.
Stanowczo.
Tam się fajnie pewnie oglądało.
Tak.
Zapraszam na następne odcinki.
Dokładnie tak było i dostałem różową czapkę dla Malin.
Dzięki.
Trzymajcie się. Cześć.
Who do the shit that I do?